No cześć wodniki. Cześć kochani. Robimy wasze czytanko na maj i zaczynamy sobie od co jest najlepszego do osiągnięcia. No, czyli pozytywy, pozytywy, co fajnego możecie zdziałać w maju. A później na spokojniutko miłość, związki, praca i wy z każdym znakiem. Ale najpierw pozytywy. Także czekajcie chwilkę, potasujemy i lecimy zaraz. Wodnik na maj. Wodnik na maj. Co jest najlepszego do osiągnięcia? Jeszcze raz i lecimy. Najlepsze do osiągnięcia. Dobra. No to zobaczmy. No <laughs> Jaka karta? Miśki, ej, co to w ogóle jest? Słuchajcie, dobra, wymieniam. Tak ogólnie szczęście, pomyślność i łały. To tak ogólnie. Ja nie wiem, czy coś jeszcze muszę mówić. Słuchajcie, dobra, wymieniam. Rodzina, szczęście w miłości, dom, nie wiem, może nowy dom, może robienie czegoś koło domu, w domu. Może to być też taka rodzina w sensie mama, tata, siostra, brat, ale również otoczenie, ludzie, może przyjaciele, ale szczęście, szczęście związane z domem lub ludźmi. No, dobre, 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 dobre. Jest też pokazane, że w końcu się czegoś doczekacie. Doczekacie. No, nie wiem czego, no to jest coś takiego, że wodnik na coś czeka, czeka, czeka i co? No i się doczeka w maju. Już nie będziecie musieli czekać. Niektórzy będą zmieniać plany, ale to wam na dobre wyjdzie. No nie wiem, jakie plany, rany bościu, no nie, może wyjazdowe, może jakieś tam inne. Ktoś robi remont i nagle uzna, a pieprze, właściwie zrobię sobie inaczej, nie? Na przykład w domu w sensie, no to tam nie. Ale słuchajcie, zmiana planów możliwa, ale na dobre by wam to wyszło. Natomiast zakończenie czekania, szczęście, pomyślność, ludzie, fajni ludzie, fajny dom, bo to też może chodzić dosłownie o budynek, o miejsce i poczucie szczęścia. I to jest też karta zdrowia. Także słuchajcie, naprawdę, no nie wiem, co jeszcze mam wam powiedzieć. Natomiast jest jeszcze taka dodatkowa energia uwalniania się z jakiejś toksyczności. No to z jakiej? No to na przykład jakieś, nie daj Boże, trunki, nie trunki, narkotyki, nie narkotyki, czy jakieś inne dziwadła.
chemiczne albo toksyczni ludzie. No to przecież mamy pokazane, że będą was otaczać dobrzy ludzie, no to toksycznych nie będzie, więc ma to sens, że mamy kartę uwalniania się od toksycznych ludzi. Jeżeli ktoś był kuszony, nie zgaduje czymkolwiek albo kimkolwiek, to nie poddacie się kuszeniu. Nie poddacie się kuszeniu. Nie będzie was można złamać. Dlaczego? Dlatego, że macie kartę panowania nad swoją słabością. Jeżeli macie słabość do jakiejś osoby, do jakiegoś miejsca, do jakiejś, no nie daj Boże, substancji, co by to nie było, panowanie nad swoimi słabościami. Jeżeli wy tego nie czujecie, to być może ja mówię o jakiejś osobie, na przykład macie partnera, partnerkę albo kogoś bliskiego, kto jakoś tam nie panował nad swoją jakąś słabością. No to zapanuje. No to zapanuje. No. Jest pokazana siła, stanowczość i odwaga. I bardzo dużo, nie karty, tylko energii, jak się nazywa, kreatywności, motywacji, działania. To mogą być jakieś wyjazdy, ruch ogólnie. Działanie i ruch. Bardzo fajne karty. Teraz mi jeszcze jedna dziwna rzecz przyszła do głowy, ale wiecie co, ja nie wiem. Jeżeli ktoś dąży do zdrowia albo dąży do urody większej, to zamiast dać się skusić na coś, co nie jest dobre, a może być toksyczne, to ten ktoś wybiera drogę aktywności, ruchu i działania. Sama sobie zapewnię zdrowie czy urodę i nie potrzebuje czegoś niewłaściwego, toksycznego, być może kuszącego. Nie mam pojęcia, do kogo to było i na jaki temat i nawet nie będę zgadywać, bo jest to coś dziwnego, no ale wydaje się, że tu byłby dobry wybór. Obok tej toksyczności jest karta porażki, dlatego ja bym nawet nie myślała o tym. Absolutnie. Macie możliwość wystrzegania się toksycznych substancji lub ludzi i to należy mieć w głowie, bo to jest dla was dobre i to wam daje szczęście w maju. Jeżeli to nie są substancje, tylko ludzie albo sytuacje, to również unikanie tego będzie dla was korzystne. No przecież, że. No, nie no, dobra, dobra. No dobra, to co? Lećmy dalej. Zobaczmy, co w miłości i w pracy.
Zobaczmy, co w miłości i w pracy. Dobra. Co tam u wodnika? Jeżeli macie związek stały, poważny, tu są bardzo dobre karty, bardzo, bardzo dobre karty. Ale jeżeli macie romans lub chcecie mieć romans z kimś, kto jest już zajęty, a na przykład znacie się w pracy, znacie się z pracy, no to jedno mogę powiedzieć, ta osoba, która jest zajęta, absolutnie nie rezygnuje ze swojego stałego związku. Czyli jeżeli jakiś na przykład singiel wodnik chciałby w pracy, no albo w godzinach pracy, no nieważne, ale chciałby gdzieś romansować z osobą zajętą, to to się dla was źle skończy, dlatego że wy będziecie się czuli po prostu osamotnieni, bo ta osoba zajmie się tym swoim związkowcem. Ale to chyba było do nikogo, więc jeżeli wy macie relację, dzisiaj macie relację, to może być relacja wieloletnia albo może być relacja kilkumiesięczna. Jest karta stabilizacji, jest karta współpracy. Natomiast jest jeszcze taka jedna możliwość, że jedno z was może się czasami w maju czuć osamotnione dlatego, że druga osoba dużo czasu spędza w pracy. No, ja nie mówię, że to oznacza, że związek się wali, absolutnie, ale może być takie poczucie, no, ktoś się może poczuć opuszczony, no a ty tyle w tej pracy siedzisz, a ja tutaj sam albo sama, no. Na takiej zasadzie, wiecie, o co chodzi. Jakieś majowe wspólne plany. I znowu ta sama, znaczy no to jest inna karta, ale ta sama energia. Znowu mamy pokazaną energię zakończenie czekania, czyli na przykład to jest tak jakby jakiś termin nie przepadł, tylko minął. O, to jest tak jakby jakiś termin minął. Przykładowo, jest sobie wodnik singiel albo jakiś inny singiel, który wodnikowi mówi: czekałam na ciebie albo czekałem na ciebie, ale już w maju to już termin się skończył, już nie czekam. No więc to może być tego typu ta nie relacja, tylko sytuacja. Ja, słuchajcie, jak do mnie prywatnie przychodzicie, to ja czasami słyszę takie rzeczy właśnie. A, dałam mu czas do końca tam jakiegoś miesiąca, nie? Że może on się teraz zdeklaruje. No i tak do końca, do końca jest czekanie, czekanie i do końca jest jakaś nadzieja, może się w końcu zdeklaruje. Oczywiście absolutnie nigdy się tak nie dzieje, tylko nadal jest potem próba przedłużania o kolejne jakieś Dodatkowe dni, miesiące i tak dalej. No to nie, to tutaj nie ma czegoś takiego. Więc albo wy na to nie pozwolicie, powiecie, termin się skończył, człowieku, nie czekam na ciebie dłużej, albo wam ktoś tak powie. Albo wam ktoś tak powie. Jeżeli wasza relacja jest stała, poważna, to są dobre karty. Wy po prostu możliwe, że przestaniecie na coś czekać razem i będziecie coś planować. Tak jakby zakończenie terminu i teraz coś planujemy. Będziemy coś realizować, dłużej już nie czekamy. No więc to nie musi być nic złego. Ja nie wiem, co wy robicie, ale jeżeli ktoś miałby taką właśnie sytuację, jak to, co powiedziałam, że ktoś na kogoś czekał, no to może po prostu uznać, że nie warto już. Że nie warto dłużej czekać. No. Bardzo dobre. Ta sama karta, która wyszła w najlepszym do osiągnięcia. Słuchajcie, ogólnie ludzie, którzy nie mają trójkąta i nie zabierają się za jakieś dziwne, niezbyt korzystne dla siebie relacje, ale macie jakąś relację, nawet i rodzinę, dzieci, dom, nawet, znaczy no nie, że nawet, tylko być może głównie, ale jakbyście nie mieli jeszcze dzieci i domu, bo nie mieszkacie razem, to być może idziecie w tym kierunku, bo wy macie kartę czy energię miłości, spełnienia, szczęścia, domu i rodziny. Dlatego wiele z was rzeczywiście idzie w jakąś fajną, dobrą stronę w swojej relacji. No. A ci, którzy nie idą w dobrą, no to to jest to, co powiedziałam przed chwilą. No dobrze. Bardzo interesujące. Aha, nie powiedziałam nic dla singli, dlatego że nie mam żadnej nowej energii. Co? Aha, no nie, no powiedziałam dla singli, że singiel mógłby na kogoś czekać. I że w tym tygodniu, nie w tym tygodniu, tylko w tym miesiącu uzna, że nie ma sensu czekać. No. Jeżeli poznalibyście jakąś nową osobę albo w pracy byście się kimś zainteresowali, to uważajcie, bo to może być strata czasu, single. Strata czasu. Lepiej poszukać prawdziwej miłości i czegoś takiego, co no, nie będzie na przykład trójkąta, nie będzie innych ludzi, nie będzie jakichś blokad i tak dalej, i tak dalej. Dobra? Także weźcie to pod uwagę. No dobrze. Praca. Praca, praca, praca. Zobaczmy. Wodnik, praca. No, bardzo dobra karta. Jakaś decyzja, orzeczenie, wybór, ale coś, co jest manipulacją i jest to nieuczciwe i podejrzane. Dobra, nie wiem, kto komu co robi, ja powiem, co jest robione, a wy wtedy zobaczycie, gdzie wy jesteście w tej bajce, dobra? Więc mamy pokazaną osobę, która albo nie dostanie czegoś więcej, na co czeka, na przykład awansu, Albo jest na szczycie i będzie próba detronizacji tego człowieka. Dlaczego? Dlatego, że jest jakaś nieuczciwość, jakieś coś, co jest podejrzane i co jest manipulacją. Ale jednocześnie, nawet jeżeli to jest manipulacja, to ktoś może zadecydować, że tak ma być. Czyli oficjalnie może coś być powiedziane, na przykład u was w firmie, że taka jest decyzja zarządu, albo takie jest, no nie wiem co tam, jakaś tam decyzja. A tutaj jest pokazane, że tutaj jest jakieś oszustwo i manipulacja. Czyli no nie jest uczciwą drogą coś robione. To tyle. Słuchajcie, jeżeli jesteście prywaciarzem, że tak się wyrażę, kochani, weźcie tam, no właściwie już jest maj, to już nie możecie nic więcej zrobić, bo już chyba się skończyły te nieszczęsne polskie podatki, nie? Bo to się w kwietniu tam trzeba coś skończyć, czy jak to tam jest, nie wiem. Ale tu jest pokazane, że jeżeli ktoś był lub jest nieuczciwy podatkowo, to to może wyjść na jaw. To tylko tyle mówię. No więc mam nadzieję, że wy nie, ale na przykład jeżeli z wami albo dla was ktoś pracuje i podejrzewacie, że ta osoba jest jakaś nieuczciwa, to możecie po prostu mieć taki teatrzyk w pracy, że będziecie oglądać upadek jakiejś nieuczciwej osoby. No. Z tym, że jest jeszcze druga rzecz. Może być jeszcze coś takiego, że na przykład ktoś w pracy u was, albo wy, albo jakaś inna osoba, nie skorzysta, dlatego że skorzysta ktoś inny, kto robi coś nieuczciwą drogą. Też może być coś takiego. No dobra, zobaczmy co dalej, bo to jest jakieś takie, powiem szczerze, systemowe. Może być oglądanie się na kogoś, czyli nie, ja nie mówię, albo wodnik, dobra, albo wodnik patrzy na kogoś, albo ktoś patrzy na wodnika. Ja nie będę wam mówić, kto na kogo patrzy. Jest natomiast sytuacja taka, że jedna osoba jest na szczycie albo coś osiąga, a druga osoba jest gdzieś niżej. I ja wam powiem to samo, co powiedziałam do wagi ostatnio na jakimś tam czytaniu. Jeżeli ktoś, na kogo wy patrzycie i kto rzeczywiście osiągnął coś jakąś tam własną pracą, jeżeli ktoś osiągnął jakiś sukces własną pracą i wy na to patrzycie, to nie myślcie, że wy nie osiągniecie, bo ten ktoś osiągnął, albo nie myślcie jakoś tam, że jesteście gorsi, czy coś takiego, tylko po prostu pomyślcie sobie, ale fajnie, że ten człowiek jest taki zajebisty, ja też taka jestem, czy ja też taki jestem, ja też zasługuję. I tyle. Po prostu pomyślcie sobie dobrze o kimś, kto coś osiąga. W przeciwnym razie wejdziecie w taką dziwną energię, Może nie, że zazdrości, ale takiego zablokowania rozwoju, dlatego że ego się pojawia. To to ego tutaj nikomu nie pomaga. Jeżeli wy jesteście osobą, która pnie się na szczyt i ma same jakieś super osiągnięcia, to może jest gdzieś jakaś osoba za waszymi plecami, która coś gada, która obserwuje, czuje się gorsza i ta osoba gdzieś tutaj wypływa w maju. Ale jeżeli u was się pojawi coś takiego, o, jestem gorsza niż ty, albo gorszy, albo niż ktoś tam inny, to nie myślcie w taki sposób, bo to jest nieprawda. Wy macie wszelką wiedzę, talenty, siłę przebicia, kreatywność, żeby coś osiągać. Natomiast należy zrezygnować z podglądania ludzi, którzy mają lepiej, bo to nikomu nie służy. Nie służy. Nie, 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 nie. To nie jest dobra energia, dobra? Dobre decyzje podejmujcie w pracy w tym miesiącu, dobra? No. No dobrze, to co? Wy z każdym znakiem zodiaku. Wodnik z każdym znakiem od baranka do rybeczek. Od baranka do rybeczek. Wodnik z każdym znakiem. Dobra. No to zobaczmy, co tam. Jeżeli macie osobę spod znaku baranka, to może być osoba, jedno z was może być zajęte w innej relacji i dlatego się nie udziela tutaj, albo zajęte w pracy i dlatego się nie udziela. Jest pokazane, że ktoś określa swoje priorytety i niestety nie działa to dobrze dla was dwojga z jakiegoś tam powodu. Z bykiem uważajcie, bo jest pokazane, że ktoś mógłby kogoś zranić, mógłby coś powiedzieć albo wysłać jakąś wiadomość, albo na przykład, nie wiem, się wyprowadzić, czy organizować coś i ta druga osoba nie wie i jest rozczarowanie. Ale jeżeli wy już nie jesteście razem i ktoś jeszcze cierpi po drugiej osobie, to na szczęście jest pokazane, że zaczynacie nowe życie. Mimo bólu, mimo cierpienia zaczynacie nowe życie. Jeżeli... A, to może być też karta rozwodowa. To znaczy nie tyle, że rozwód będzie w tym miesiącu, co na przykład złożone mogą być papiery w tym miesiącu między wami i bykiem. Jeżeli macie bliźnięta, tu jest pokazane naprawianie. Nie kończymy relacji, tylko naprawiamy, budujemy. Być może chodzi o waszą relację, a być może się dowiecie, że na przykład bliźnięta coś naprawiają z kimś innym.
To może być też karta leczenia, znaczy energia leczenia. Jeżeli macie osobę spod znaku raka, jest pokazane, że nie ma innych opcji, nie ma planów, czy nie ma opcji bycia, albo nie ma opcji bycia razem, albo jesteście razem, bo ktoś nie ma innych opcji, bo się mu skończyły i nie ma na co czekać. Nie ma wspólnych planów, nie ma wspólnej przyszłości. Jeżeli jesteście razem, to być może będziecie musieli zmienić plany, bo coś nie idzie tak, jak myśleliście. Jeżeli macie osobę spod znaku lwa, jest pokazana rozmowa, oferta, uczucie, miłe słowa. Niektórzy z was mają dziecko i to dziecko też jest dobrze pokazane, ale nie ma pojednania lub nie ma powrotu do siebie, albo jeżeli jesteście razem, nie ma dogadania się w kwestii, no na przykład dziecka albo w jakiejś innej kwestii, ale jest pokazane uczucie, rozmowa, miłe słowa. Panna. Bardzo poważny związek, plany. No i teraz pytanie, czy to jest wasz poważny związek i macie wspólne plany i to wszystko wtedy bym powiedziała, że świetnie, ale jeżeli jedno z was ma związek z kimś innym, to drugie może mieć plany takie, dobra, mam dość, będę mieć swoją drogę, bo ty masz związek z kimś innym. Jeżeli macie osobę spod znaku wagi, to mamy jakieś rozliczenia oraz próbę manipulacji. Decyzje, rozliczenia, próba manipulacji. No taka średnia energia. Z skorpionem mamy pokazane zakochanie, ale to są też substancje jakieś psychoaktywne. Co to w ogóle jest? Dziwne strasznie. Uważajcie na substancje. Ale mamy pokazane zakochanie, oczarowanie, jakieś bujanie w obłokach, ale to nie jest stabilizacja. Uważajcie, żeby nie popaść w obsesję na punkcie osoby spod znaku skorpiona, albo oni, żeby nie popadli w obsesję na waszym punkcie. Z strzelcem bardzo dużo pasji, ale za mało miłości lub za mało oferty, brak oferty, rozczarowanie, ale cholernie dużo pasji. A jeżeli między wami nie ma pasji, tylko między wami jest kiepsko, to pytanie, między kim a kim jest wtedy pasja, bo to wtedy może oznaczać osoby trzecie. Z koziorożcem walka, kłótnia, a potem rozmowa, czyli jakbyście się pokłócili, to potem będziecie coś wyjaśniać. Możliwe, że razem wspólnie o coś walczycie za wszelką cenę i to się może udać, ale mogą być kłótnie, ale będą też rozmowy, rozmowy wyjaśniające. Z wodnikiem, czyli dwa wodniki, kiepsko, nie ma takiego inwestowania w siebie nawzajem. Ktoś jest niewyleczony z czegoś, być może z jakiejś jeszcze innej relacji. Nie ma jakiegoś rozwoju tutaj, więc no nie wiem, jak to pójdzie w tym miesiącu. A z rybami mamy pokazane Albo nie czekam, w ogóle strasznie dużo macie tej energii, nie czekam. Co to w ogóle jest? Nie czekam na coś, szkoda mojego czasu, a jednocześnie jest pokazana jakaś wygoda. Jeżeli nie jesteście razem, to z rybami może oznaczać nie czekam na ciebie i już nie tęsknię i tyle, i po prostu ktoś się z tego leczy. A jeżeli jesteście razem, to pytanie, czy to nie jest tak, że ktoś zrezygnował z innego związku, z innej relacji, a wy razem wtedy bylibyście ze sobą dla wygody. Z jakiegoś tam takiego powodu, prawda, dla wygody. No to tylko tyle, że trzeba się temu przyjrzeć, no rany bośko. Dobra, co osoba chciałaby wam powiedzieć? Prawda mnie przygniotła. Gdy dowiedziałem, czy dowiedziałam się prawdy, przygniotło mnie to. Prawda mnie przygniotła. No, misiaczki, tyle. Pamiętajcie, słuchajcie znaków wedyjskich. Większość z was w wedyjskim horoskopie jest koziorożcem, a nie wodnikiem, więc warto zawsze posłuchać, nawet jeżeli się nie czujecie koziorożcem, to posłuchać warto. I pamiętajcie, słuchajcie ascendentów i księżyców i misiaczki. Piszcie, co tam u was, komentarze, lajki, suby, zawsze mile widziane, a na razie buziaczki, pozdrowionka. No i pa pa.